Forum z założenia jest nawiązaniem do pewnej tradycji, mianowicie do tradycji, która powstała w latach 90. w polskim Sejmie, kiedy parlamentarna grupa kobiet ponad podziałami powstała z inicjatywy ówczesnej posłanki Barbary Labudy. I ta parlamentarna grupa kobiet działała przez wiele lat, ale czasy jej świetności to na pewno były lata 90. Wtedy posłanki ponad podziałami umiały ze sobą współpracować i współpracowały w sprawach bardzo kontrowersyjnych, takich właśnie jak na przykład ustawa o przerywaniu ciąży. Tu się... Aha, dobrze, dzieją się takie tajemnicze rzeczy. I rzeczywiście to było coś dla osób, które nie były w Sejmie, to było coś niesamowitego, jak mogliśmy i mogłyśmy obserwować, że te kobiety ponad podziałami ze sobą współpracują i co nie jest łatwe, jak wiecie, podziały polityczne czasem są bardzo, bardzo silne, ale to się udało. Ale co jeszcze ważniejsze, parlamentarna grupa kobiet prowadziła, czy organizowała regularne spotkania, właśnie Forum Kobiet, Organizacji Kobiecych. I wtedy to było takie tak naprawdę jedyne miejsce w latach 90., gdzie kobiety z różnych organizacji przyjeżdżały właśnie do Sejmu, tam się spotykały, by poruszać różne ważne problemy dla kobiet, podejmować rozmaite inicjatywy, a przede wszystkim by się poznać i wspólnie potem tworzyć i podejmować inne inicjatywy. To potem w późniejszych czasach niestety ta tradycja zanikła, ale właśnie dlatego uznałyśmy w zespole, parlamentarnym zespole praw kobiet, że taką inicjatywę trzeba reaktywować. Ktoś mógłby zapytać, dlaczego to jest Parlamentarny Zespół Praw Kobiet, a nie Parlamentarna Grupa Kobiet. Poza różnymi zawirowaniami najważniejszą kwestią jest to, że to jest jednak inna grupa niż kiedyś, a przede wszystkim to, co różni Parlamentarną Grupę Kobiet od Zespołu Praw Kobiet, to jest to, że my uznaliśmy, że również mężczyźni mogą być częścią zespołu i powinni być częścią zespołu, bo wciąż mężczyzn jest więcej, oni decydują najczęściej o naszym życiu, więc niech będą również ci, którzy również w tym wspierają. I zatem już kończąc to moje wprowadzenie, chciałam powiedzieć, że Barbara Labuda, która jest taką moją mentorką, zgodziła się zostać honorową przewodniczącą Zespołu Praw Kobiet. Miała tu być dzisiaj z nami, ale nie jest to jedyna nieobecna dzisiaj z uwagi na rozmaite, prawda, zamieszanie, którego doświadczamy. Także jej dzisiaj z nami nie będzie, ale na pewno będzie na następnym forum i wtedy to Wam opowie też już swoimi słowami, jak to wyglądało od kuchni, kiedy ona działała, starała się działać na rzecz kobiet. Wspomnę również, że po niej Parlamentarną Grupę Kobiet przejęła senatorka Dorota Kempka. Przez długie lata ona również organizowała i również chciałabym to zaznaczyć. Proszę Państwa, drogie koleżanki i koledzy,